Witam, witam serdecznie na moim kanale Nie Palę, Bo Inwestuję. Dzisiaj kolejny rysunek z wróżenia z kuli. Proszę pamiętać, że to, co wszystko jest tutaj mówione, to są tylko moje takie wróżby i wcale nie muszą się spełnić i, i nie muszą być brane pod uwagę tak precyzyjnie, że tak będzie i, te, i że mamy jakieś z tego zyski czy tam straty. Nie wiem, jak będzie, po prostu nie jestem analitykiem giełdowym. Po prostu dzisiaj takie rozmyślanie nad akcjami G P W. A więc rozpoczynamy od pierwszej rzeczy, to rysowania tego właśnie mojego systemu poprzez R S I. I to, co widzimy, na dzień dobry spojrzymy, że na tych kropkach R S I mamy układ dwukropek idą, idących w dół i te dwa, dwie kropki sobie zrobimy tutaj w tym miejscu, że idzie, idą w dół, tak. Oprócz tego sobie znaczymy linie proste, proste, że wszystko o, tak musi być do, dograne. No i kolejna sprawa, czy ten wykres R S I idzie dalej w dół, czy w górę. No chyba wygląda, że to idzie chyba dalej w dół, a więc idziemy tu w tą stronę i narysujemy znów te kreski, jak tam one poszły, tak. Mhm. I te poszły znów w dół. A więc mamy taki rysunek wstępnie narysowany, jak te kreski nam wyszły. I teraz robimy to samo u góry, czy to wszystko jest w porządku na żołądku. Ta idzie w górę. Mm, tak, i ta też coś tam idzie w górę, tak. A więc tak, wszystko się zgadza. No i teraz sprawdzimy, czy to, czy numer trzy też się zgadza. Od tej do tej idzie w dół i od tej do tej idzie nam po prostu w górę. Więc jest wszystko, gra muzyka. W tym miejscu można było wchodzić po prostu na shorta. No i teraz jak już mamy więc narysowany ten rysunek nasz, sobie odrysujemy pewne systemy naszej nauki, czyli od góry do dołu. W tym momencie to będzie w ten sposób mniej więcej. I sprawdźmy, gdzie ten wykres nasz doszedł. Nas, nie wiem, tu dorysujemy jakieś FIBO, może dorysujemy, czy nie dorysujemy. Może dorysujemy jeden, na przykład zero osiem. Zobaczymy, czy wejdzie tu jeden osiem. Na przykład na biało, niech będzie, tak. No dobra, jeden osiem narysowaliśmy, prawie jeden osiem tutaj nam ładnie doszło. I teraz sprawdźmy to samo na wykresie tutaj górnym. Jak to tu wychodzi. Mhm. I teraz robimy na górnym wykresie. Robimy, czyli tak, tu był najniższy, najwyższy, tu był tak. Od tego miejsca do tego miejsca i ciągniemy w górę. Nieźle. Od tego miejsca do tego i do tego musimy pociągnąć, tak, od najwyższego. Od tego miejsca do tego i w górę.
I teraz proszę bardzo, od tego miejsca pociągniliśmy w górę. Proszę zobaczyć, czy moja taktyka się sprawdza, czy nie sprawdza. Na razie. I teraz zobaczmy, o co chodzi w tym układzie. Tu mamy taką lekcję dosyć ciekawą. Tutaj mamy to R S I górne, co tłumaczę, to jest R S I siedemdziesiąt, tu jest siedemdziesiąt, a to dolne jest R S I jakie? trzydzieści powinno być. Na R S I trzydzieści na dole samym, to co tłumaczyłem zawsze, to pierwszy ten lepszy. A więc mamy tu R S I jeden przecinek osiem do zaksięgowania w tym miejscu. I teraz zerkamy na jeden osiem, jak wygląda w tym miejscu. Proszę bardzo, jeden osiem. W tym miejscu wychodzi, że jest załapane tak. Tu jest jeden osiem. No i oprócz tego, co często powtarzam, nasze słynne złote FIBO. Zobaczcie, że to złote FIBO zostało już zaksięgowane i, i ono zostało tutaj osiągnięte w tym miejscu. A więc prawdopodobnie tu będzie jakaś reakcja w góry do poziomu sto albo do tego poziomu. I co do czego zmierzam? Chciałbym, aby teraz, jeżeli tak będzie, żeby te R S I jednak doszło do, do, do trzydziestki. Do trzydziestki już dojdzie. I jak widzimy przebicie już poniżej pięćdziesiątki, wchodzimy, niedługo wejdziemy na, na, na trzydzieści, na czterdzieści. Prawdopodobnie będzie tutaj dalszy spadek, tutaj będzie coraz mocniejszy spadek, tu będzie całkowicie mocny spadek. Jeżeli tak posuniemy się. Jeżeli spojrzymy teraz na wykres tutaj ten, który wykasujemy, a może nie kasować, jeszcze mogę Państwu powiedzieć, ten wykres prawdopodobnie może pójść do dwieście sześćdziesiąt jeden Fibo, czyli to jest ten poziom. <clears throat> Skasujemy to. Teraz obliczymy odreagowanie <clears throat> właściwe, czyli normalne na Fibo. Tak. I spójrzmy, jakie to są poziomy nasze tutaj zostały załapane. I nasze poziomy zostały na sto sześćdziesiąt jeden Fibo i sto siedemdziesiąt chyba trzy, tak, jakoś tak. Tak, i sto siedemdziesiąt trzy. A więc od tego miejsca, od tego miejsca pociągnęliśmy Fibo do tego miejsca i mamy zakres yy, odreagowania, tak, odreagowanie. I to odreagowanie yy, prawdopodobnie o, może ono być tak, że pójdzie do tego miejsca, a więc trochę jeszcze możemy się pocieszyć i następnie pójdzie do tego już normalnego złotego Fiba dwieście, dwieście dwadzieścia trzy, a więc to, co wcześniej mówiliśmy, a więc Przy takiej reakcji jest możliwość, że te FIBO, te R S I może dojść do tego poziomu jeden osiem, czyli do tego R S I trzydzieści. Ale, e, ogólnie mówiąc, nasz trade się już zakończył, tak? Nasz trade się zakończył. Czyli tu R S I wskazało nam jeden osiem, ale w świec-, świece japońskiej już te jeden osiem już dawno wyłapały, więc jeden osiem już dawno wyłapane zostało. Ten poziom jest gdzieś w tym miejscu był, no na czterdzieści dwa. Wcześniej to rysowane było. Więc yy, z mojej strony to wygląda w ten sposób. No i teraz i czy, czy jest szansa, żeby to niżej poszło? No zobaczymy. Mnie gardło boli od tego gadania. <clears throat> Na razie jesteśmy na razie w trendzie wzrostowym, nic tu nie pokazuje. Tak. No dokładnie. I ja mówię, że może dojść nawet do tego miejsca, nawet może być wyżej, do tej linii. I później może być odreagowanie do tego miejsca. Tak więc zobaczymy. Na razie tworzy nam się prawdopodobnie głowa z ramionami. No i teraz ta głowa z ramionami, jak to przeliczymy, zobaczymy. Hmm. Już mniej więcej wiemy. Sprawdzimy teraz nasze tutaj poziomy tych overbalansów. Tak. Tu był fajny overbalans, jeden. Tu był drugi, ciut większy. No i tutaj jest trzeci, to, to był właśnie mały. Ten duży jest wybity. Mhm. Ten duży jest wybity, a ten mały jeszcze sprawdzimy. Czyli ta korekta taka, jaka tu jest. Je. Ta korekta, zrobimy jakimś kolorem innym, na przykład takim. Może zmniejszymy ten kolor, tak. I teraz sprawdzimy, czy, czy, czy ta korekta była wybita. No przecież na oko widać, że jest wybita, tak, ale możemy no tu sobie dorysować. A więc, a więc proszę Państwa, no, tak jak powiedziałem, jest to mm, wybity został, mówię, górny overbalance, czyli powrót do matki. To jest y, o ten największy overbalance spadkowy. Tu jest powrót do tego. Na razie jest zatrzymanie, a więc możemy tutaj liczyć, możemy liczyć, że to dojdzie albo do tego, albo do tego. I jeżeli tak by się stało, no to nas czeka po prostu wejście do, do, do tego dużego overbalansu. Bo na sto procent ten overbalans duży też jest, ta struktura też została wybita, tak więc o, jeszcze raz sobie poczekajcie. O, to jest struktura, a więc struktura może być do tego miejsca i do tego. To są, o, to są dwie takie miejsca, w którym po prostu może nastąpić po prostu nasz spadek dalszy. I, i teraz dokąd ten spadek nasz będzie porównany? No to korektę zrobimy tego. Hmm, in, Mhm. Korekta nieregularna. Sprawdzimy korektę. Dobrze. Możecie się Państwo uczyć z tych rysunków. Ja sobie tutaj rysuję na, na żywca i wy możecie to samo robić. I to byłby spadek gdzieś w tym miejscu, więc planowane gdzieś spadek będzie do tego miejsca, do trzydziestu siedmiu. Mhm. I czy to jest możliwe? Myślę, że szansa by była, bo jeżeli byśmy zrobili tutaj zakres Fibonacciego, nie Fibo, no Fibo, układy, tu jest trzydzieści osiem Fibo, jest korekta bardzo dobrze. No tu jest dosyć duża ta korekta. Tu jest, no, no to tu jest korekta, <laughs> to jest korekta, no, dosyć mocna. siedemdziesiąt osiem, osiem, sześć. No, to gdzieś w tym miejscu by było. No, no to tak, no to by się zgadzało. Gdzieś w tym miejscu byłby ten spadek, mógłby dotąd, e, mógłby dotąd dojść, więc, no ja, więc można liczyć, że te spadki by mogły być zaliczone na, tak, w tych, w tych granicach e, tego, tego zasięgu. Można by było liczyć, że to będzie mm, jakaś, mm, jakaś cena, która powinna jakaś odreagować, tak, ten nasz układ. Ja to tak właśnie widzę, jeżeli chodzi o, o ten trend. No i no zobaczymy, no to trochę to tak niezbyt. No i druga sprawa, to już wcześniej jak cofniecie, to już wszystko mm, zobaczycie, jak to wyrysowane było pod moją taktykę R S I. Teraz wyrysowaliśmy, jak to wygląda pod tą inną taktykę. I tak spojrzymy na ten wykres. Ja to kasuję wszystko, żeby było czyściutko. I teraz spojrzymy, szanowni Państwo, w ogóle jakiś trend boczny, złapmy to, gdzie najwięcej było powtórzeń tutaj dołków i szczytów, no to, to jest to miejsce. I to drugie miejsce to jest właśnie to, tak. Gdzie najwięcej szczytów, o. No, to miejsce to jest to miejsce, więc no to są takie ceny, takie e, ceny, gdzie, tu, gdzie w tych miejscach no, <laughs> robiono jest zakupy. Ten wykres ile by poszedł do góry? On całkiem nie jest taki pokaźnie w górę, ale chyba liczyłem pięćdziesiąt procent by było, tak? czterdzieści procent, no to chyba liczyłem, że było pięćdziesiąt procent. Może ciut wyżej to liczyłem, może tu liczyłem. Hmm? Może tu liczyłem tu.
<coughs> Może tak liczyłem. Liczyłem, że około pięćdziesiąt procent, ja stworzyłem taką taktykę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No nieważne, no gdzieś, gdzieś w tym miejscu, no. I to mówię, to pokazuje nasze wzrosty i, i, i wyprzedanie naszych walorów akcyjnych. No i, i to jest trend boczny na chwilę obecną na G P W i ten trend boczny to jest cały czas od długiego czasu. No ja bym oczekiwał, że może wreszcie byłoby wybicie, no wreszcie tych, tych, tych naszych akcji, no bananowych w polskich. No bo przecież no, jest ten rynek tak po prostu prowadzony sztywno i według reguł ze światowych, no nie wiem, instytucji, żeby tylko z naszych giełdy najwięcej zbierać pieniędzy i tyle, no i no, no na to wygląda. No, my nie jesteśmy krajem, który ma taki potencjał, żeby po prostu te akcje wyfrunęły w górę, tylko no widać, że i rynki zachodnie robią, inwestują albo po prostu wycofywują się w takich momentach, że my jesteśmy słabi po prostu. No, no i tak to wygląda. I co tu jeszcze by powiedzieć na ten temat? Ja tu bym raczej już chyba nic nie robił. Jeżeli coś by się utworzyło, no to co by takiego się miało utworzyć? No dobra, czekajcie, poszukam jakiś, czy coś jest ciekawego do wzięcia. Gdzieś tu szukam głowa z ramionami, czy gdzieś jest. Dawno w tym, dawno tu nie siedziałem. Tak jak siedzę, to też tak spoglądam. <clears throat> A to jest, bo to po angielsku jest podpisane. Ojej, ojej. No więc to byłoby tak, tak. Tu idzie dosyć tak, więc nie wiem, czy to pójdzie wyżej, czy niżej. No. To tak teraz możemy sobie rysować, że, że to e, tak może ten wykres wyglądać, tak? I, i tyle, no. I to, co kiedyś pokazywałem na tej lekcji, po prostu, no, no to, no to ten najwyższy spadek to jest ten, byłby, bo tu na razie mamy taki, więc jakby, no, no, no i zobaczcie, no i wychodzi, no wychodzi, no wychodzi, no, no nawet, nawet price action, jak zrobisz analizę, to wychodzi, że ten, to miejsce tutaj powtórkowe, te, gdzie tutaj zaznaczyłem, że to, to może ten wykres za ileś lat z powrotem tutaj zaparkować, no. Czy będzie inaczej? No nie wiem. Ech, jakby inaczej zrobić? Raz, dwa, trzy, jeden. Tu jest pierwsza korekta. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. No.
Szukam fal Elliotta. No. To była korekta pędząca. No. No, no to, co ja tu zauważyłem, no to musimy czekać teraz na zmianę po prostu trendu. No, żeby ta zmiana trendu była na tygodniowym, musimy się ustawić znów na, na dywergencje wzrostowe. No, na razie tutaj nic nie widzimy. No, na razie jesteśmy na poziomie tutaj tym, tych kropek. I teraz tak, te kropki powinny nam tutaj zejść w dół. Tak by, by to zeszło gdzieś do tego miejsca. To by poszło gdzieś do tego miejsca, byłoby fajnie, tak. Hmm, następnie co by? No, powinny pójść jeszcze w dół. Powinny pójść w dół jeszcze, tak. To byłoby jeszcze w dół, tak. A, a to powinno troszkę iść w górę. R S I, tak. No i tutaj byłoby wtedy połączenie. No i wypatrzenie wtedy longa do góry, tak, musiał być long w górę i wtedy możemy, wtedy możemy liczyć na jakiśkolwiek po prostu nasz wzrost w górę. Do R S I tutaj siedemdziesiąt, tak. I teraz bym wyznaczyli sobie poziom mm, tutaj właśnie tego naszego. To mówię, no trzeba, no trzeba teraz czekać na, na to wszystko, kiedy to wszystko się ułoży ponownie. Na tu na razie ułożenia po prostu na tym wykresie yy, nie widzę, więc mm, to tyle tutaj z moich analiz. Jeżeli chodzi o G P W, na tym kończę, więc no, jesteśmy tutaj, tutaj w trendzie właśnie tutaj takim jednak spadkowym, tworzy nam się tutaj właśnie ta moja, moja po prostu struktura i no i zobaczymy, co będzie dalej. No, zobaczymy. No, szeroki układ, tutaj nie przyglądam się, ale mówię, na tym układzie, co tu widzę, od tej kropki do tej kropki, więc tutaj najwyższy szczyt, tu najwyższy szczyt, tu jest dotąd. No to, co rysowaliśmy, wszystko jest dobrze. E, <clears throat> analiza tutaj jest po prostu zaliczona. Według FIBO mm, poziomy osiągnięte. E, <laughs> jeżeli ktoś tutaj by grał, e, no może no, na dźwigni, nie wiem, na shorta, to ten short był zaliczony jeden osiem chyba, z tego co pamiętam, była FIBO było jeden osiem, tak, wskazywało na linii tutaj jeden osiem, tak, ale tu został już osiągnięty po prostu jeden osiem w tym miejscu gdzieś. I, i, i tutaj mamy już ten poziom zaliczony. Więc wszystkiego dobrego życzę, pozdrawiam, do usłyszenia, cześć, do następnego odcinku, pozdrawiam.